Dzień dobry, moim gościem jest mecenas Jacek Dubois. Prezydent podpisał nowelizację ustawy o Sądzie Najwyższym. To oznacza, że sędziowie ostatecznie mogą wracać. Ci, którzy po sześćdziesiątym piątym roku życia zostali skazani na emeryturę, mogą wracać do sądu. A pan komentuje to tak. Prezydent jako prawnik i obywatel nie zdał egzaminu. Dlaczego?
To znaczy przede wszystkim pamiętajmy o historii tych przemian prawnych. To jest tak, że prezydent wetuje ustawy i mówi, że ja przygotuję projekt. Po czym składa do Sejmu praktycznie z jakimiś nieznacznymi zmianami kosmetycznymi to samo. Następnie zostaje ten projekt uchwalony, mimo że eksperci, środowiska mówią, że jest to niekonstytucyjne, że jest to sprzeczne z ładem polskim prawnym, z ładem europejskim. Prezydent to podpisuje, mija półtora roku i teraz musi podpisać ustawę, która jak gdyby mówi jasno o tym, że poprzednio przygotowano bubel, czyli pan prezydent no, jest twórcą projektu, który nie zdał egzaminu i tak naprawdę przede wszystkim jest osobą, która nie słuchała, dlatego, bo gdyby półtora roku temu się wsłuchać w ulicę tych profesorów prawa, tych praktyków prawa, którzy krzyczeli pod jego budynkiem, że konstytucja, stosuj przepisy, zapoznaj się z porządkiem prawnym tego kraju, no to po prostu by do tego nie doszło, więc wydaje mi się, że jest to nauka, że warto, warto słuchać i warto najpierw myśleć nad projektem, a potem go przekazywać Sejmowi.
A jak pan myśli, dlaczego pan prezydent nie słuchał tych wszystkich, którzy krzyczeli pod jego oknami um, wetuj, wetuj, wetuj?
Znaczy, no ja nie jestem w stanie zrozumieć, dlaczego prawnik nie kieruje się przepisami prawa. Jeżeli nie stosuje prawa, no to znaczy, że coś dla niego jest ważniejsze, czyli interes jakiejś grupy politycznej, której sprzyja. No ale w tym momencie przede wszystkim przestaje się być prawnikiem.
Czy sędziowie, którzy zostali wypchnięci z Sądu Najwyższego, powinni teraz do niego wracać? Ustawa stworzyła im taką możliwość.
To znaczy ja powiem tak, że przede wszystkim zacznijmy od tego, że tak naprawdę ta ustawa nie była potrzebna. To znaczy, czy by pan prezydent to podpisał, czy nie podpisał, to nic nie zmieniało. Dlatego, bo przede wszystkim Trybunał wydał postanowienie o zabezpieczeniu, prawda? Czyli w tym momencie tak naprawdę ta ustawa, no to była pewnego rodzaju pokazanie przez władzę, że my nie jesteśmy do niczego zmuszeni, my sami, prawda, robimy pewną korektę prawa. Natomiast gdyby tego nie zrobiono, to z punktu widzenia przepisów unijnych, jak gdyby to postanowienie T S U E było cały czas obowiązujące. Także tak naprawdę ta ustawa no, miała na celu też pewne wstrzymanie podjętych już procedur prawnych. Także no to było pod płaszczykiem nowelizacji tak naprawdę wygaszenie pewnych pożarów, które władza sama wszczęła.
No ale teraz mamy tych sędziów, którzy zostali wysłani na emeryturę i dostali taki bonus, czyli sto procent uposażenia swojego jako ich emeryturę. Jeśli wrócą, to stracą to. A z drugiej strony, jeśli wrócą, to zapewne część środowiska powie, no mm, co to za ludzie, prawda, którzy zgodzili się wcześniej odejść, mimo że prosiliśmy, żeby nie odchodzili, a teraz wracają.
To znaczy ja nie chciałbym komentować czyichś wyborów, prawda? Natomiast uważam, że jeżeli ktoś zdobywa wiedzę, umiejętności, które go pretendują do tego, żeby być sędzią Sądu Najwyższego, no to wydaje mi się, że dla, dla dobra publicznego trzeba po prostu tą wiedzą się dzielić. Przecież no, bycie sędzią Sądu Najwyższego to jest tworzenie pewnego rodzaju kierunków prawa, nowych wartości. No i wydaje mi się, że obowiązkiem tych, którzy zyskali mądrość, jest po prostu tą mądrość przekazywać, z tą mądrością się dzielić. Dlatego no, dla mnie w ogóle niezrozumiała była taka koncepcja, bo mm, ja gdzieś idę przez tą drogę prawniczą i jak miałem trzydzieści lat, wydawało mi się, że jestem najmądrzejszy. Jak mam pięćdziesiąt sześć lat, mam tylko same wątpliwości i mam świadomość, że tą odpowiedzialność, wiedzę, umiejętność pewnej syntezy no, zyskuje się gdzieś na koniec tej drogi zawodowej, czyli ci ludzie właśnie w wieku sześćdziesięciu pięciu, siedemdziesięciu lat mają i wspaniałe doświadczenie, i wspaniałą wiedzę, którą w tym momencie mogą najlepiej pożytkować. W związku z tym, jak gdyby wysyłanie najlepszych w ogóle na emeryturę, no to była koncepcja iste samobójcza z punktu widzenia interesów kraju. To znowuż była jakaś gra po prostu interesów, a nie gra dla dobra publicznego. Czyli partykularne interesy wygrywają z jakąś tutaj obywatelską odpowiedzialnością.
Panie mecenasie, pan powiedział, że jest panu trochę nie, niezręcznie doradzać czy, czy, czy komentować. A pan przecież codziennie, kilka razy dziennie na Facebooku zamienia, zamieszcza takie no, bardzo precyzyjne wpisy, które komentują sytuację, komentują różne nowelizacje ustaw, właśnie takie decyzje jak ta prezydenta. Dlaczego w ogóle adwokat robi coś takiego? Dlaczego pan czuje, że, że, że będzie pan komentował w ten sposób rzeczywistość?
To znaczy, no ja mam wrażenie, że Mieszkam w kraju, który ktoś chce zrujnować. To znaczy jest pewien fundament prawny, jest, są pewne zasady funkcjonowania tego kraju i widzę grupę wandali, którzy tą cały fundament chcą zburzyć. Walą w niego kilofami, on na szczęście jest twardy i się nie daje. No i teraz ja mam syna, który zdaje na prawo. Chcę być prawnikiem, więc jestem szalenie z tego dumny. Na to prawo zda. No jeżeli utrzyma się ta tendencja, czyli ten fundament zacznie pękać, no to on spyta, tato, gdzie ty wtedy byłeś? Prawda? Jest taka jeszcze piosenka, prawda, chyba z okresu koru. No i mm, ja chcę mu odpowiedzieć, no ja próbowałem ten fundament po prostu ocalić, no bo chyba obowiązkiem naszym jest bronić, no, w takim zakresie, jak potrafimy, przed wandalami, no, każdego jak gdyby elementu normalności. Ja jestem prawnikiem, widzę, że ten system prawny jest dewastowany i staram się przeciwko temu protestować tak jak mogę. Wychodzę przed ludzi zebranych przed Sądem Najwyższym, przed pałacem. Opowiadam, dlaczego uważam, że tak jest źle. Jeżeli widzę zachowania polityków, no, które odbiegają według mnie od pewnego intelektualnego poziomu, do jakiegoś rozsądku rzeczywistego, no to po prostu to komentuję, żeby pokazać, że no gdzieś zdrowy rozsądek z rzeczywistością się rozchodzą.
A ma pan koszulkę z nadrukiem Konstytucja?
Tak, mam. Uczyłem w niej w ramach Tygodnia Konstytucyjnego, bo mamy taki program w ramach Stowarzyszenia Profesora Hołdy, że dwa razy w roku wyruszamy do szkół, do dzieciaków, uczymy im, co to jest konstytucja. No i właśnie ucząc o konstytucji mam taką koszulkę. No ja mam to szczęście, że mój samorząd <laughs> zawodowy z konstytucją się zgadza i ją szanuje. Trudniej mają sędziowie, którym zabroniono nosić obecnie koszulki z konstytucją. Więc ostatnio się śmiałem, bo spotykam przemiłego sędziego, który idzie z paczką. Pytam się, co tak pan sędzia niesie? On mówi, mam koszulkę konstytucji, ale już bez liter, tylko z samymi kropkami, więc może to będzie, na to będzie K R S obecny zezwalał.
A jak pan ocenia właśnie tę decyzję K R S u, że ta, to słowo konstytucja tak obraża i jest tak niezgodne z etyką sędziowską, że koszulki powinny być zakazane, że są zakazane?
To znaczy sprowadźmy absurd do absurdu, bo K R S mówi, że konstytucja kojarzy się z polityką i to określoną, czyli jak rozumiem opozycją. No ale z konstytucji wywodzi się orzeł. Z konstytucji wywodzi się flaga. Czyli ja rozumiem, że idąc tokiem myślenia K R S u, no to z opozycją kojarzy się i godło Polski, i flaga Polski. No to pozostaje pytanie, co w takim razie się kojarzy z K R S-em obecnym, jeżeli wszystkie wartości, które mamy, są zapisane w konstytucji, a zatem oni je przekazują swoim oponentom.
Mhm. A z czym się panu...
Czarna rozpacz według mnie tylko zostaje.
Czarna rozpacz.
Tak, no bo jej nie ma w konstytucji, więc jest dopuszczalna.
A z czym się panu kojarzy sędzia Igor Tuleja?
O, z młodością, bo i sędzia jest co prawda ode mnie o chyba dziewięć czy dziesięć lat młodszy, ale ym, pamiętam go od początku jego kariery jako jeszcze sędziego Sądu Mokotowskiego. No i jak gdyby tak gdzieś ten nasza droga zawodowa od lat dziewięćdziesiątych szła równolegle, więc oglądałem go przez chyba dwadzieścia lat właśnie na sali sądowej i kojarzy mi się z niesłychaną kulturą, bo to jest człowiek, który wspaniale potrafi prowadzić rozprawę, na pewno z rozwagą i sprawiedliwością, bo on po prostu tą sprawiedliwość waży, umie słuchać, potrafi słuchać.
A rzecznikowi dyscyplinarnemu, to jest taka nowa funkcja stworzona przez obecną, przez obecny parlament, kojarzy się z przekroczeniem orzecznictwa. Takie, a przepraszam, ekscesem orzeczniczym to jest zupełnie nowe sformułowanie.
Ekscesem orzeczniczym. No, eksces intelektualny wymyśla eksces orzeczniczy, można by powiedzieć. Natomiast nie, no to jest dosyć śmieszne, bo my jako K O S, czyli Komitet Obrony Sprawiedliwości, z rzecznikiem korespondujemy, czyli zwracamy mu uwagę na nadużycia, które w naszej ocenie ten urząd rzecznika, i tam jest taka fajna dyskusja, bo mówimy o intensywności, to znaczy, że po prostu tych postępowań wobec sędziego jest coraz więcej, więc jest tendencja taka, że im on bardziej broni wartości konstytucyjnych, im więcej mówi o prawie, im więcej broni zasad konstytucyjnych, tym spotyka się z większą represją. Także no dosyć sytuacja absurdalna, ale no z absurdem czasem, czasem trzeba sobie po prostu jakoś radzić.
Panie mecenasie, <clears throat> czy ta walka o to, żeby prawo było prawem, żeby nie było absurdem, czy według pana jest ciągle jeszcze do wygrania? Bo myśmy już tyle razy ogłaszali koniec praworządności, zniszczenie fundamentów prawa. To, to jak to w tej chwili jest? My jeszcze żyjemy w państwie prawa, czy już...
Znaczy nie, ja uważam, że jest wspaniale, dlatego, bo ja zawsze patrzę optymistycznie. Proszę zobaczyć, że trzy lata temu ludzie, którzy szanowali zasadę, szanowali konstytucję, szanowali pewien ład prawny, byli pewnymi rozrzuconymi elektronami. Natomiast nagle co się wydarzyło? Ludzie są chłonni wiedzy o prawie, ludzie są chłonni o tym rozmawiać, potrzebują jak gdyby pewnego potwierdzenia, że nie tylko oni patrzą na to wszystko, co się dzieje jako na aberrację, tylko i takich ludzi jest więcej. W związku z tym ludzie zaczynają rozmawiać, powstają grupy, prawnicy zostają, są zapraszani na spotkania, na które przychodzą tłumy. No wyobraziłaby sobie pani, żeby Ileś trzy cztery lata temu na spotkanie z sędzią w jakiejś kafejce internetowej przychodził tłum, że nie można usiąść, a teraz sędzia Igor Tuleya przyjeżdża i zaczyna opowiadać o tym, jak on widzi państwo, jak on widzi prawo, jak on widzi ład konstytucyjny. Ludzie stoją, bo chcą tego słuchać. Tak są spragnieni normalności. Przecież myśmy na wolnych sądach chyba z sędzią Tuleją zrobili mm, nagranie o niezawisłości sędziowskiej. To myśmy chyba mieli czterysta tysięcy wejść. No przecież komercyjne stacje by się taką oglądalność zabijały. No dlatego, że ten człowiek ma coś do powiedzenia i ma do zaproponowania zupełnie wizję od tej czarnej intelektualnej dziury, gdzie nie możemy mówić o konstytucji, o wartościach, o zasadach.
Czy widzi pan mecenas szansę na to, że się uda przywrócić tę normalność? To słowo padało już kilka razy w naszej rozmowie. I jakby to miało wyglądać?
To znaczy ja myślę tak, że półtora roku temu, prawda, no żeśmy pod tym pałacem prezydenckim, my myśmy, bo panią redaktor tam <laughs> często spotykałem, no przeżyli moment, kiedy zostało coś podpisane, z czym żeśmy się nie zgadzali, co i serce, i rozum, i przyzwoitość mówiło, że tak nie może być. Po półtora roku obserwujemy Sejm, który się wycofuje ze swoich postanowień, Senat, który się wycofuje, prezydenta, który podpisuje, jak gdyby pod, się pod cyrografem popełniłem błąd, stworzyłem złe, niegodne prawo. Czyli obywatele, rozum, przyzwoitość zwyciężyli. Proszę porównać sondaże wyborcze klubu wandali, bo mówię, dla mnie ci, którzy psują prawo, są wandalami sprzed półtora roku i dzisiaj. I mimo, że jak gdyby nie ma specjalnego działania siły politycznej przeciwnej, no to już jak gdyby samo czynienie prawnego zła jest dyskredytacją, która powoduje, że poparcie spada. I teraz ja powiem tak, prawo jest strasznie trudne jak gdyby dla osoby, która nie ma z nim do czynienia, prawda?
Do opowiedzenia.
Co znaczy dla mnie sąd, w którym nigdy nie byłem, czy on jest taki, czy inny, prawda? My jako wolne sądy żeśmy o tym tłumaczyli. Więc to, że z powodu sądów jak gdyby opinia publiczna zaczyna ich bronić, to jest wielkie osiągnięcie, to jest wspaniała historia. A proszę zobaczyć jeszcze jedno. To wszystko działo się dlatego, że miała być reforma. Proszę otworzyć pierwsze lepsze medium. Są strajki w sądach, są protesty sędziów, personelu pomocniczego, czyli to wszystko, co chciano zreformować, doprowadzono do chaosu. No żaden Normalny kraj nie funkcjonuje bez sądów, dlatego, bo wtedy nie działa gospodarka, nie działa bezpieczeństwo, nie działają stosunki międzyludzkie i w tej chwili spowodowano, że te opóźnienia w sprawach, w reakcjach sądu są, są coraz bardziej wydłużone. To się zaraz zacznie na nas odbijać i wszyscy powiedzą, zostaliśmy oszukani, obiecano nam reformę, że będzie szybciej, lepiej funkcjonował wymiar sprawiedliwości, a co spowodowano? Wymieniono niezawisłych sędziów na sędziów, którzy w jakiś sposób są uzależnieni, wybrani przez władzę, czyli nic nie sformowano, nie zreformowano, natomiast no, zlikwidowano, czy spróbowano bardziej zlikwidować, bo nie zlikwidowano, no, tą trzecią władzę, która wynika z konstytucji, z jakiejś tradycji demokratycznej.
Bardzo już dziękuję. Moim gościem był mecenas Jacek Dubois. Ja Państwu już życzę wesołych i spokojnych świąt i szybkiego powrotu do normalności. Polecam najnowszy numer Newsweeka i wszystkie odcinki programu na V O D kropka P L. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.